Siemaneczko widzowie. Szybko nagra- nagrywanie. Normalnie nie wiem, co się stało, ale wchodzę sobie do domu. Patrzcie. A tu takie coś. Chyba dawno nie sprzątałem, bo nie wiem. Nie wiem. O Jezus. Dzisiaj właśnie to wszystko posprzątałem. Wszyściutko posprzątamy. Na górze nie. Nisko to mam. O. I patrzcie, co mi się stało, stało, no Jezus. Także dzisiaj to sprzątamy. Także iść tutaj mamy takie coś. Proszę bardzo. O Jezu, ile tego jest. Sprzątamy. Oj, oj, oj. Ja się aż tam boję wchodzić. Mój Boże! Ała, nie, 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 to mi się boję. Nie, pomocy. Tam nie wchodzę nawet. Zniszczyły się pochodnie. Prawie. Dobra, wchodzimy tam. Nie chcę iść do piwnicy. O Boże, co tu się stanęło? Nie, nie. Się tam spali. Dobra, robimy to. W lodówce nic, dobra, nic. Dobra. Dobra. Czy to się pali? E, to mi się pali, tam, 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 to mi się pali. E, co się stało? Nie, mój kwiatek. O Jezu. Dobra, naprawiamy tego kwiatka. Ja się boję do piwnicy wchodzić. Nie, to na koniec zostawimy. Okej. Okay. Już się weźmie. Uwaga. Nie ma nikogo. O, o nie. Dobra, muszę to zniszczyć. O Jezu, jak to zasyfione. Błażej, żyjesz tu? To ty pewnie zrobiłeś. O, to dobrze. Już, żeby tutaj nie było żadnych śladów. I co? Łapanie. Dobra. Nie było żadnych śladów. Dobra, niszczymy to.
Chyba też tyle. Nie wiem. Nie wiem. Jeszcze moje, moje bloki są. Są. Wszystko jest, diamenty. Okej. Jest wszystko. Dobra. Hmm. Czekajcie. Dobra. Co to? O. No stąd teraz wziąłem pochodnie. Już się tam boję wchodzić. Dobra, sprawdźmy. Coś tu jeszcze zostało jakieś. Nie, nic tu nie zostało. Mój dom jest już cały wyczyszczony oprócz piwnicy? Hmm. O, panie. Przegapiłem to. Mam to. Dobra, musiałem sprawdzić na Discorda, bo ciągle mi tam ktoś pisze. Dobra, nie, ktoś mi tam pisał na Discordzie. Okej. Wchodzimy tam. O Jezu, jak tam strasznie wygląda.
O kurwa! O kurwa!
Boże. Co tu się stanęło?
O ja pierdolę! O ja pierdolę!
Czekajcie, idę, idę do Błażeja. Tylko proszę, widzowie, nikomu nie mówcie. Tej miejscówki, uwaga. Pokażę wam za trzy, dwa, jeden. Dobra. Błażej. Błażej. Widziałeś kogoś tutaj? Nie no. Świetny Minecraft jest. Widać tutaj tylko taki tutaj piksel taki. Dobra, nieważne. Proszę nie mówcie Limonowi i innym. Czekajcie. Uuu, logika Minecrafta powraca. Dobra. O tym... Albo dobra, już nie chcę mówić. Okej. Okay. Więc tak. Co jeszcze robimy na tym odcinku? Na pewno idę do mojego skarbca. Tak. O Jezu, ja tam tak dawno nie byłem. Muszę go jeszcze znaleźć. Z tego co kojarzę, tutaj gdzieś jest. Jest. Dobra, kop to. Jest, jesteśmy, dobra. Tu gdzieś miał. Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Dobra. Tu. I teraz muszę wracać.